Nie ma. Sprzedałem i go nie ma. Tak, no sprzedałem mój ulubiony obiektyw. Przez ostatnie kilka miesięcy, prawie rok, obiektyw, który praktycznie nie schodził z mojego Nikona Z dziewięć, cały czas był na nim zamontowany, cały czas pracował. Mój ulubiony, ulubiony obiektyw, czyli Nikkor Z czterysta milimetrów f cztery i pół. Świetny, mały, lekki, poręczny, o niesamowitej ostrości, niesamowitej jakości optycznej. Zresztą zobaczmy kilka przykładów. Na przykład takie zdjęcie o ogniskowa czterysta milimetrów. No, trochę ciemne, trochę burę, dlatego że dzień był pochmurny, dzień był byle jaki, ale wystarczy popatrzeć na oko tego dzięcioła, żeby zobaczyć, jak ostry jest ten obiektyw. Albo też inne zdjęcie tutaj, e, z telekonwerterem, bo trzeba pamiętać, że czterysta f cztery i pół świetnie pracuje z telekonwerterami, zarówno z tym telekonwerterem jeden cztery razy, jak i z telekonwerterem dwa razy. Naprawdę spadek jakości optycznej jest niewielki, szczególnie z telekonwerterem jeden cztery. Przy dwójce już może troszeczkę widać, że tam jest mniej ostrości, ale nadal jakość obrazu jest bardzo fajna. I na przykład tutaj mamy zdjęcie zrobione przy ogniskowej pięćset sześćdziesiąt milimetrów. Znów wystarczy popatrzeć na oko tej sikorki, żeby zobaczyć, że z tym telekonwerterem obiektyw pracuje bardzo ładnie. Albo też inne zdjęcie przy pięciuset sześćdziesięciu milimetrach. Tutaj z kolei mamy sójkę, też bardzo fajnie z telekonwerterem i też znów dzień był pochmurny, więc I S O napompowane. Niemniej jednak całość daje radę. Również z telekonwerterem dwa razy ten obiektyw pracuje bardzo ładnie. Tu mamy jeden przykład, sikorka w kąpieli. Może już to nie jest taka żyleta jak, jak bez telekonwertera, no ale nadal zdjęcie jest akceptowalne. Kolejne zdjęcie z telekonwerterem dwa razy. Tutaj mamy sikorkę znów. Wystarczy popatrzeć na, na koniec jej dzioba, na oko. No widać, że ten zestaw czterysta plus telekonwerter dwa razy pracuje bardzo ładnie. Kolejny przykład. Tutaj mamy kosa. Znów dzień bardzo ciemny, ponury, a mimo wszystko zdjęcie wyszło całkiem fajnie. Kolejny przykład, osiemset milimetrów. To jest zdjęcie zrobione nad morzem, dynamiczne zdjęcie. I to jest zdjęcie mocno skadrowane, także to też trzeba wziąć pod uwagę, że mocno skadrowane zdjęcie, a mimo wszystko całkiem niezłe optycznie. Kolejny przykład, osiemset milimetrów, tu mamy kormorana z kolei.
Kolejny przykład, mewa. Popatrzmy na te pióra, wszystko tutaj widać, to jest przecież czterysetka z telekonwerterem dwa razy. Dzień akurat był słoneczny, ładny, czas naświetlania krótki, I S O nisko, więc wyszło bardzo fajnie. <clears throat> Inny przykład przy osiemset milimetrach, też mewa. Tutaj nawet widać, że to, co ta mewa trzyma w dziobie, ma jakieś nóżki, także te nóżki nawet tutaj widać. I znów trudno uwierzyć, że to jest zdjęcie zrobione z telekonwerterem dwa razy na czterysetce. I ostatni przykład zdjęcia z telekonwerterem, znów kormoran. Popatrzmy na jego dziób. Widać bardzo wyraźnie, bardzo ostro. Popatrzmy na układ piór. Te pióra tutaj nad wodą widać każde piórko bardzo elegancko, tak? Czyli że czterysetka z telekonwerterem dwa razy pracuje bardzo fajnie. Dlaczego zatem sprzedałem czterysetkę? Otóż powody były w zasadzie dwa. Jeden powód był taki, że któregoś dnia usiadłem nad swoim katalogiem zdjęć, zacząłem go przeglądać, no i uderzyła mnie dosyć ciekawa sytuacja. Mianowicie czterysetką przez niemal rok, samą czterysetką, bez niczego, zapiętą na Z dziewięć, zrobiłem słownie jedno zdjęcie. Jedno. Jedno zdjęcie. No ciekawostka. Z telekonwerterem jeden cztery zrobiłem już osiemdziesiąt zdjęć. Natomiast z telekonwerterem dwa razy zrobiłem pięćset zdjęć. No to mi dało do myślenia, bo to oznacza, że ja tej ogniskowej czterysta milimetrów praktycznie nie używam. No jedno zdjęcie przez niemal rok. Częściej używam ogniskową pięćset sześćdziesiąt milimetrów, czyli pięćset sześćdziesiąt sześćset milimetrów, osiemdziesiąt zdjęć, ale najczęściej używam ogniskowej osiemset milimetrów. Tak jak powiedziałem wcześniej, czterysetka z telekonwerterem dwa razy pracuje bardzo ładnie, no niemniej jednak ma swoją wadę taki zestaw. Otóż chodzi o to, że telekonwertery Nikona, te serii Z, bardzo brzydko się zachowują przy pracy takiego zestawu obiektyw z telekonwerterem pod światło. W mocno kontrastowych warunkach, jak robimy zdjęcia pod światło, to niestety, ale nam to trochę źle wychodzi. Dlaczego? Bo telekonwerter, czy to jeden cztery, czy dwa razy, pracując właśnie tak pod światło, generuje dokładnie w centrum kadru paskudną fioletową plamę. Zobaczmy. Tutaj jest <clears throat> jeden przykład. Na tym dzięciole, na skrzydłach tego dzięcioła wyraźnie widać w centrum paskudną fioletową plamę. Ona jest nie do skorygowania w postprodukcji. To jest jeden przykład. Oczywiście tutaj kolory są mocno wyciągnięte. Zazwyczaj ta plama jest trochę mniej widoczna, ale jak wyciągamy kolory, bo jak robimy pod światło, no to to, co jest w cieniu, jest takie trochę szarobure. Trzeba kolory podciągnąć. Podciągamy kolory, natychmiast ta fioletowa plama jest widoczna. Inny przykład, też takiej fioletowej plamy widocznej.
Tutaj mamy kosa i znów na brzuchu tego kosa widać paskudną fioletową plamę. W przypadku kosa akurat dałoby się to troszeczkę skorygować, dlatego że kos jest czarny generalnie, więc można zaznaczyć sobie tą plamę, można zrobić desaturację lekko. W tym przypadku dałoby się, ale w większości przypadków jest tak, że ta fioletowa plama jest nie do usunięcia. No i teraz tak, jeżeli pracujemy w normalnych warunkach ze światłem, tej plamy nigdy nie zobaczymy. To jest jeden szczególny przypadek, że musimy ustawić obiektyw tak, żeby fotografować coś, co jest w cieniu, a jednocześnie to coś jest na tle bardzo jasnym, silnie oświetlonym, żeby był duży kontrast i żeśmy musieli wyciągać kolory. Wtedy ta plama się pojawia. Niestety pech chce, że ja bardzo często fotografuję ptaki, które siedzą gdzieś tam na gałęziach, wysoko. <clears throat> A to oznacza, że fotografuję właśnie pod światło. No i mam problem, dlatego że w wielu przypadkach moje zdjęcia nie nadają się do użycia. Właśnie przez tą fioletową plamę. Wolałbym używać czegoś, co tej fioletowej plamy nie generuje. Jak zastanawiałem się, co dalej, no to doszedłem do wniosku, że stałoogniskowa czterysta, pomimo tego, że to, tak jak powiedziałem, mój ulubiony obiektyw, ma dla mnie pewne wady. No, po pierwsze, fotografuję najczęściej przy ogniskowej osiemset milimetrów, czyli z zapiętym telekonwerterem. czterysta milimetrów to jest dla mnie za mało. Druga sprawa, jak zapnę telekonwerter, mam tą fioletową plamę. To może należałoby się zastanowić nad jakimś innym rozwiązaniem. Co w przypadku, kiedy potrzebuję coś w okolicach czterystu milimetrów? No to jest inny obiektyw, to jest zoom sto czterysta, który pracuje bardzo ładnie i e, no on też pracuje z telekonwerterami. Co prawda jest ten sam problem, że mamy fioletową plamę, bo to nie jest wina obiektywu, tylko to jest wina telekonwertera, ta fioletowa plama. Ale ponieważ ja rzadko pracuję przy, przy ogniskowej czterysta milimetrów, jak się okazało, często korzystam z kolei z zakresu sto czterysta, więc zoom jest dla mnie tutaj idealnym rozwiązaniem. I do tego ten zoom Nikkor Z sto czterysta ma bardzo dobrą jakość optyczną. No zresztą zobaczmy, e, zobaczmy jak, e, jak wygląda jakość optyczna takiego obiektywu sto czterysta. Tu mamy pierwszy przykład, to jest ogniskowa czterysta milimetrów, obiektyw sam, sam zoom, bez niczego, bez telekonwertera. No zobaczmy, że on bardzo ładnie pracuje. Oko tej wiewiórki jest idealnie ostre, widać poszczególne włoski na futerku. Zobaczmy inny przykład. Tutaj mamy z kolei mazurka, który siedzi na kaflu i też widać, że ten mazurek jest bardzo ostry. Więc ten zoom wcale nie ustępuje czterysetce, przynajmniej w moich zastosowaniach. Znów, gdybyśmy chcieli robić duże wydruki, duże powiększenia, takie powiedzmy metr na coś tam, no to na pewno byśmy zobaczyli, że czterysetka stałoogniskowa jest zdecydowanie lepsza niż zoom. Ale ja zazwyczaj robię no, zdjęcia do internetu, ewentualnie do wydruków maksymalnie formatu A trzy. No dobra, A trzy plus, tak?
Przy tej wielkości, e, zdjęciach różnica pomiędzy czterysetką stałoogniskową a zoomem sto czterysta jest praktycznie nie do zauważenia. Zresztą zobaczmy kolejny przykład. Znów czterysetka bez telekonwertera. No widać, że tutaj jest wszystko pięknie ostre. Tak? Zobaczmy, jak pracuje sto czterysta z telekonwerterem jeden cztery. Tutaj mamy zdjęcie przy pięciuset sześćdziesięciu milimetrach z telekonwerterem jeden cztery. Znów widać, że tutaj jest ostro. Bardzo fajnie ten obiektyw pracuje. Zobaczmy inne zdjęcie też przy pięciuset sześćdziesięciu milimetrach. Tutaj mamy z kolei łasicę. Znów wąsy łasicy ostre, oko ostre. Ta sucha trawa na pierwszym planie, czy też przed łasicą też jest ostra. No, do moich zastosowań jakość optyczna obiektywu sto czterysta w zupełności wystarczy. Oczywiście przejście na ten zoom sto czterysta wiąże się z pewnymi problemami, no bo zoom sto czterysta jest ciemniejszy. Stałoogniskowa czterysta to jest jasność f cztery i pół. Zoom przy czterystu milimetrach to jest jasność f pięć przecinek sześć. Niby niewiele, no ale jak się walczy o jakość obrazu, walczy się o to, żeby I S O utrzymać jak najniżej, no to nawet każdy tam ułamek przysłony, stopnia przysłony powoduje, że I S O musimy podnieść trochę do góry, no i, no i czasami to widać, że podnosimy I S O. <clears throat> Również jeżeli zastosuję telekonwerter, no to też automatycznie w przypadku czterysetki z telekonwerterem jeden cztery mam jasność sześć i trzy, sześć przecinek trzy. Natomiast na zoomie, ponieważ mam wyjściowo pięć i sześć dziesiątych, no to po założeniu telekonwertera jeden cztery będę już miał nie sześć trzy, tylko będę miał osiem, f osiem, tak? Różnica niby niewielka, ale znacząca. Ale z drugiej strony ten zoom ma zalety, bo czterysetka ma skalę odwzorowania, maksymalną skalę odwzorowania gdzieś tam, jeśli dobrze pamiętam, zero przecinek szesnaście, czyli zero przecinek szesnaście razy. To jest to, co dostaniemy na matrycy sensora, stosując obiektyw czterysta milimetrów f cztery i pół, co oznacza, że do zastosowań, tak jakbym na przykład chciał z większej odległości robić jakieś owady, motyle, coś takiego, no to ta czterysetka stałoogniskowa za bardzo się nie nadaje, no bo to będzie jednak za małe powiększenie. Natomiast zoom sto czterysta daje mi powiększenie zero przecinek trzydzieści osiem razy, czyli ponad dwa razy większe. To oznacza, że korzystając z zoomu, zooma będę miał na matrycy obrazek tego samego robala dwa razy większy, niż korzystając ze stałoogniskowej czterysetki. No i tak, idąc tym tokiem myślenia, doszedłem do wniosku, ponieważ miałem oba te obiektywy, i czterysetkę, i zoom sto czterysta, doszedłem do wniosku, że to nie ma za bardzo sensu.
Bo do fotografowania ptaków, czy generalnie dzikiej natury i tak potrzebuję coś dłuższego. No przypominam, przy czterystu milimetrach tą stałą, stałoogniskową czterysetką zrobiłem jedno zdjęcie. Przy pięciuset sześćdziesięciu osiemdziesiąt zdjęć. Dopiero przy ośmiuset milimetrach jest pięćset zdjęć. To oznacza, że ja do fotografowania dzikiej natury ptaków potrzebuję coś dłuższego. I podjąłem decyzję, że w takim razie no nie ma sensu trzymania dwóch czterysetek, czyli zooma sto czterysta i stałoogniskowej czterysetki, trzeba coś z tym zrobić, no i czterysetkę z bolącym sercem, z, do, z rozdartą duszą, ale sprzedałem. Teraz pytanie, co dalej? No bo potrzebuję coś w okolicach sześćset do ośmiuset milimetrów do fotografowania ptaków głównie, ale nie tylko. No i tutaj zastanawiam się nad kilkoma opcjami, no bo mamy do dyspozycji na przykład zoom Nikkor Z sto osiemdziesiąt sześćset. Kusząca propozycja ze względu na cenę. Ten obiektyw w stosunku do swojej jakości jest naprawdę tani. Druga kusząca propozycja to jest stałoogniskowa sześćset F sześć trzy. Dlaczego kusząca propozycja? No bo znów jakość optyczna tej sześćsetki jest po prostu odjazdowa. Natomiast wada, która powoduje, że raczej na sześćsetkę sześć trzy się nie zdecyduje, no to znów, przypominam, przy pięciuset sześćdziesięciu milimetrach za-, zaledwie osiemdziesiąt zdjęć. pięćset zdjęć zrobiłem przy osiemset milimetrach, czyli sześćsetka jest dla mnie trochę za krótka. Mógłbym stosować oczywiście sześćsetkę z telekonwerterem, ale wracamy do starego problemu fioletowej plamy w centrum kadru przy zdjęciach pod światło, co jest dla mnie bardzo ważne. No to teraz pozostaje zastanawianie się nad jakimiś dalej posuniętymi opcjami. Niestety te opcje już lądują gdzieś bardzo wysoko, jeżeli chodzi o ceny, no bo mamy osiemsetkę sześć trzy. Bardzo fajny obiektyw, no ale już jego cena jest trochę przerażająca. Testuję w tej chwili kilka rozwiązań. Na razie nie powiem, jak to się rozwija, natomiast myślę, że w niedługim czasie na kanale pojawią się kolejne informacje i będzie można zobaczyć, z czym ostatecznie wylądowałem przy fotografowaniu ptaków. A na razie, cóż, muszę jakoś przeboleć, że czterysetki już nie ma, mojego ulubionego obiektywu nie ma. W tej chwili w zakresie sto czterysta zostaje mi zoom. W zakresie około osiemset milimetrów zobaczymy, co dalej. Zobaczymy, na co pozwolą realia i zobaczymy, co najlepiej będzie się sprawdzało. Także to na dzisiaj tyle i zachęcam do śledzenia wydarzeń, bo myślę, że w krótkim czasie pojawi się kolejny ciekawy materiał na temat już czegoś dłuższego niż czterysta milimetrów. To na dzisiaj tyle.